No cześć wszystkim. Dzisiaj F jeden film. Film, który zaskoczył mnie bardzo pozytywnie. Naprawdę zachwycił. Zastanawiałem się, jak go zrealizują i jak będzie przedstawiona tutaj akcja w Formule jeden. Bo mamy przecież serial, który był całkiem spoko o F jeden. Było kilka innych filmów o wyścigach, jak Le Mans i historie sławnych kierowców, producentów, więc tu naprawdę konkurencja, jeżeli chodzi o tego typu filmy, jest dość spora. Oczywiście tamte filmy niektóre były lepsze, niektóre były gorsze, ale pokazywały coś, co mamy tutaj w realu, czy to producenta, czy jakiegoś kierowcę. Tu natomiast w tym filmie mamy całkowicie nowe podejście, co mnie cieszy. Nie mamy tu jakiegoś realnego kierowcy, historii jakiegoś kierowcy. Mamy tutaj po prostu fikcyjną postać, fikcyjny, że tak powiem, team, który no, boryka się z problemami, musi utrzymać się w F jeden. Fantastyczna gra Brada Pitta. Człowiek, aktor już ma swoje lata i tutaj ta rola idealnie do niego pasuje. Takiego mentora, który jest w stanie ci doradzić, pomimo tego, że no nie siedzi w jednym miejscu za długo. Od wypadku wiele lat wcześniej bierze i ściga się, że tak powiem, po jednym sezonie w różnych wyścigach. Lubi to, co robi. Mieszka w kamperze, więc to tylko świadczy o jego charakterze, że nigdzie na dłużej nie potrafi osiąść. A F jeden było jego marzeniem, które się w końcu spełniło. I tutaj jest w stanie coś świeżego dodać do teamu, coś nowego zaproponować. Jest też w filmie typowa walka dwóch kierowców między sobą z jednego teamu, młodego narwańca i naszego takiego wyjadacza, który stara się, by młodszy kierowca nie popełniał tych błędów, co on zrobił. Film bardzo fajnie zrealizowany.
Bardzo fajny pomysł, świetnie zrealizowany. Po obejrzeniu tego filmu aż zamarzyła mi się kontynuacja, tylko tutaj o czym by miała być, nie wiem. Boję się, że jakby się zabrali za kontynuację, to byłoby słabo, niestety. I to byłby największy problem, że nie dorównywałaby pierwszej części. A z drugiej strony też nie wiem, o czym mógłby być kolejny film, o jakim wyścigu, bo o większości innych wyścigów już filmy zostały nakręcone w jakimś tam stopniu, więc tu naprawdę trzeba by super scenariusza, który by naprawdę dał dużo świeżego spojrzenia na dany wyścig. Film bardzo polecam. Film, który mnie zaskoczył. Film, który pomimo tego, że ma dużo tematyki wyścigowej, nadaje się też do obejrzenia dla osób, które się stricte tymi wyścigami nie interesują, bo jest tu sporo fajnej akcji około wyścigowych, fajnych elementów, które naprawdę fajnie wyszły w tym filmie. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!